Niech się, niech się patrzą. Ej, nie, nie, nie strzelaj, niech patrzą skopy.
Dawaj, jak oni to nie wiedzą, o co chodzi, nie?
<laughs> On myśli, że, on myśli, że pada.
Patrz, patrzą się dookoła.
<laughs>
<laughs> Uciekają.
Siemanko! W tym odcinku zagramy jako dwóch cichych ninja na serwerze M S G. Wyłonimy zwycięzcę konkursu oraz przedstawię wam mój najnowszy serwer Demetria. Dobra, siemanko, wraz ze mną jest y, vokald i pokażemy wam na serwerze M S G trzeci wymiar, czyli takie różne techniki.
Siema, siema wszystkim.
Nie są to bugi, ale tajemnicze miejsca, których na pewno nie widzieliście na tej mapce. Trzy, dwa, kurczę, mi na fejsie spamują, jeszcze na telefonie.
Se wyłącz.
Dobra, no wiem, ale tam mi wibrowało.
Uhu, uhu. Tak, tutaj mu kurde itemy dałem.
Ty, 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 gdzie jesteś?
No, szukam cię, szukam cię.
Jesteś? War...
O, widzę cię, widzę cię, widzę, dawaj.
Dobra, szybko lecimy tu. Uciekamy, żeby Dewar nas nie zabił, bo to jest nasz kolega, tylko że jak wiadomo, koledzy lubią się nawalać między sobą. E, I właśnie z Dewarem ostatnio nagrywałem jego ostatni odcinek, czy tam przedostatni. Dobra, lecimy tu, chodź. Skaczemy, no już mnie tak...
Tu na górę, czy gdzie?
Tak, na górę, poczekaj. Skaczemy, ale mnie laguje, bo ten... Nie mam jeszcze kupionego nowego...
Kurde. Ale dobrze, że nisko spadłem.
Ty, człowieku.
O, siema.
Boże Maria! Szybko!
Wracam, wracam.
Ty weź, bo mnie laguje, bo nie mam jeszcze nowego kompa i w tym tygodniu kupuję nowego, no nie? Także widzowie już pewnie obejrzą ten filmik, jak już będę miał nowego kompa, cześć.
No, spoko, spoko.
Teraz, jeżeli...
No, dobra, czekaj, ja ci stąd zejdę.
Co? Ej!
I teraz se skacz.
Czekaj, bo mnie na pulpit wywaliło. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Eee, sobie zeżrę.
No.
Chcesz coś do żarcia?
No, jakbyś mógł.
Proszę.
Dzięki.
Uwaga, uwaga, uda mi się! No nie wierzę, no.
Ale cienias.
<laughs> Sam jesteś cienias.
<laughs>
Człowieku, ja nie jestem w formie. <laughs> I kto tu jest cieniasem?
Ło! Dobra, bo nie jestem w formie.
Jest! Kurka wonna prawie, no. Żebyśmy tak nie mieli pnącza.
A ja znowu spadłem na sam dół.
Gdzie ty jesteś? Na, na samym dole znowu?
<laughs> No, już wszedłem na drzewo. Czekaj.
Jest!
Brawo.
Udało mi się. A weź mi oklaski dawaj.
Nie, no co ty.
<laughs> Brawa dla Kazamy! Dalej lecimy.
Jaki typ. <laughs>
<laughs> No dalej.
No już, te... Gdzie ja jestem? A tu muszę wejść.
Gdzie ty jesteś? No dalej, szybko streszczaj się.
No kurde! Nie da się, to jest zepsute.
No jak zepsute. No ty słaby jesteś, ja potrzebuję kogoś ogarniętego do filmików, a nie. Może ci podsadzić.
Co ty tam sobie rady teraz?
Wykąpać się. Co?
<laughs>
Proszę iść się wykąpać. Kamil, nie idźcie dzisiaj spać.
Dobra, dobra, mamo.
Kamil, Kamil,
Dobra!
I powiedz
Co?
nie idź dzisiaj spać, graj całą noc.
mamie, że będzie sławna.
Dobra, okej.
Po... <laughs> Powiedz mamie, że będzie sławna.
Nie, chciałam ci powiedzieć, żebyś poszedł wcześniej spać, bo jutro jemy obiad o godzinie trzynastej, żebyś wstał.
Dobra, mamo. Dobra.
Oskar, idź się wykąp. Dobra.
Dobra, i tutaj zrobimy cięcie i powiedz, że już jesteśmy.
<laughs> Chyba cię coś.
No mów!
Dalej. No już jesteśmy. Dobra, no lecimy. Musieliśmy na chwilę zrobić cięcie. No skakuj tu, cioto, w końcu. No nareszcie, tylko nie spadnij mi jeszcze na samym końcu, proszę ciebie.
Yeah! Ty, za kogo ty mnie masz?
<laughs> Za kogo ty mnie masz? Ta? Za Vokalda. Ej, Dewar jeszcze żyje? A Dewar jeszcze żyje, czaj, zabijemy go zaraz.
Dewar?
Dalej, chodź tu. Masz full H P?
Tak. A i co, tu się schodzi, czy jak?
Ej, a stań tutaj. Stań tu.
Wow! Dwa serduszka mi zostały.
<laughs>
To... Mieliśmy tu skoczyć?
Serio? Dwa serduszka? To ja muszę coś zeżreć. Ej, tam ktoś jest na spawnie.
No, no widzę.
On nas widzi?
Dobra, dwa jabłuszka tu były.
Ej, tam jest dwóch typów. Nie widzą nas.
Tak?
<laughs> No. Ej, daj coś do żarcia.
No czekaj.
Jest jabłuszko.
W skrzynce jest jedno.
Ej, nie, nie, nie atakuj. Ej. <gasps> Spadłem gdzieś.
No nie!
Ej, wyłapkuj mnie.
Nie da rady.
Wyłapkuj, proszę cię. Ej, nie, nie! Masz, masz supermoc.
Wow, udało się.
Udało się, ale ty masz supermoc, nie bij mnie już.
Dobra.
Ej, ty mnie biłeś łapką, a, a biłeś mnie jak z siekiery.
Ja. Ty, strzelam ich.
Nie, nie strzelaj.
No dawaj, bo tak się... No kurde.
A tak łuk ci się to... No dobra, strzel sobie. Ile masz tych strzał?
Patrz.
<laughs> Nie, nie strzelaj, ej, niech się, niech się patrzą.
Jest.
Ej, nie, nie, nie strzelaj, niech patrzą skąd to.
Dawaj, jak oni to nie wiedzą, o co chodzi, nie?
<laughs> On myśli, że, on myśli, że tam...
Patrz, patrzą się dookoła.
<laughs>
<laughs> Uciekają. O kurde.
Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj.
Jak on nie wiedział, co się dzieje.
Nie strzelaj.
Ale jaja.
<laughs> Jakie jajca. No to wy, wygnaliśmy ich ze spawnu, co nie?
No. Patrzą dookoła, co się dzieje.
<laughs>
O kurde.
Dobra, no to spawn. Szybko, Blitzstar, ej, tylko nie wpadnij tutaj. Czekaj, ogarniemy skrzynki.
Wow.
Nie wpadnij w tą dziurkę czasem.
No spoko.
Otwieramy we dwóch, dawaj <laughs> jedną skrzynkę.
No co ty?
No dawaj, otwieramy. Dalej, otwieraj.
No masz? Jest!
Aha, vokald znalazł Blitzstara.
No to da, dawaj, bo ja mam wszystko odblokowane.
No, trzymaj.
Dajesz. Nice. Ym...
Uuu!
Ty wezmę sobie też Robin Hooda. <laughs>
No, to weź sobie Robin Hooda. Ale jak to nikt nie... Jest Dewar?
Jak idą, idą, idą.
Jest Dewar, jest Dewar. Idą, idą tam ci znowu?
Dalej strzelaj w nich. Czekaj, ja też przestrzelę.
Tu jest jakiś inny, tu jest złoty.
Nie, to jest ten sam, ten lachu.
Ej, trudno mi w nich strzelić w takiej sytuacji.
Ty przecież w niego waliłeś. Ej, tam jest ten drugi. Odejdź. Odejdź, bo chcę walnąć.
No.
<gasps> No dzięki!
Stary, odszedłem, no słowo honoru.
No czemu we mnie walnąłeś?
Biegną do ciebie.
Kto we mnie strzelił?
Nie wiem, nie ja.
To nie ty?
Nie.
To kto we mnie strzelił?
<laughs> Ja, ja, tak, ja tak patrzę na nich i wyglądają człowieku jak... Z, tu on ma łuk! Widzi mnie u góry.
Ej, Dewar został zabity? Lol.
Ta.
<laughs> Ale to i tak była świetna przygoda, kurczę.
No.
Dajemy jeszcze raz?
Dobra, ja...
<laughs> No jak ja już nie żyję, człowieku.
To ty Kazama? Nie, to jest ty. Ta. O, i ty tak sobie widzę twoje spodnie i hełm z Robin Hooda wzięli.
<laughs> No ja... I łuk pewnie.
A jakiś typ sobie zbroję wziął.
Jeszcze łuk pewnie wziął. Okej, a teraz czas na wyniki konkursu. Dobra, uwaga, kto będzie zwycięzcą? Generate. No, wczytuj się, już kliknąłem. Co jest? No wczytuj się! Lol. Dobra, teraz będę losował jakimś programem. E, link do niego dostałem od jednego z widzów. I no co, no tutaj mamy godzinę, jest no trochę no po dwudziestej się spóźniłem. E, no i lista, jakbyście nie wierzyli, lista osób. Um, ogólnie chcę wam powiedzieć, że to nie jest ostatni konkurs, więc macie jeszcze sporo szans, później będzie coraz więcej nagród. No dobra. A teraz przejdźmy do losowania. Uwaga. Zwycięzcą jest Darek Nienadowski, gratulacje. E, teraz musisz mi podać swój tam adres i tak dalej na fanpage'a. O, i do zobaczenia w następnych konkursach. Ok, przejdźmy teraz do prezentacji mojego serwera na jeden sześć cztery, który nazywa się Demetria. E, został założony jakieś dziesięć dni temu. Na razie mamy dziesięć slotów, ale będę starał się powiększyć ich liczbę. No tutaj mamy Natural Room, to mi się też bardzo podoba. E, Okej, e, regulamin. E, ceny V I P tutaj trzeba zmienić, ponieważ są promocyjne, ale od jutra już prawdopodobnie nie będą. E, dobra, tu właśnie tak wygląda spawnik. Można sobie połowić rybki, żeby nie umrzeć z głodu. E, pokój bezpieczeństwa. Włączę jeszcze tutaj potworki, bo teraz nie są włączone. Zamek, piękne słońce. E, no, zamek też piękny. Mamy taki laser. Em, tam mamy flaga polskie, bardzo patriotycznie. E, tutaj luźna arena P V P, bo wiadomo, tutaj mogą się cykać podczas walki czy coś, ale to mi się najbardziej podoba. P V P. Aż sobie kogoś tutaj chyba zaraz tepnę. Tylko ktoś, kto jest na spawnie najlepiej. Dobra, powiedzmy, że ja tutaj... Wyłączcie deszcz. Aha, ja nie mam... Ja mam nawet wyłączony deszcz. Eee, tepnę sobie tutaj kogoś. Okej, tepnąłem sobie go tutaj. Eee, i teraz powiedzmy, że e, on mnie zabił. E, ogólnie nie ma tutaj wyjścia. Mamy tylko guzik w jedną stronę. I właśnie mm, przejdź parkour, a następnie skocz tu. Tak. Chodzi o to, e, że trzeba przejść parkour, żeby stąd wyjść. To jest po to, żeby po prostu to jest taka arena na śmierć i życie. E, jakby ktoś chciał uciekać, no to można tutaj go łatwo dogonić. Jest woda, widać też. E, jeszcze może ją tam nawet powiększę czy coś. E, jeszcze roślinność, skacz w dziurę, dobra, ale to jeszcze jest nie koniec, bo potem mamy wodę. Tutaj można się jeszcze... E, no, ktoś może tam jakby coś z łuku strzelić czy coś, no nie? Lecimy, e, dobra. I tutaj już mamy ochronę od tego miejsca. E, otwieramy sobie drzwiczki. Okej, o, już się klepią, patrzcie. Pięknie go rozwalił minecraft. Tak, właśnie tak działa tutaj ta arena. Tylko jeden może być praktycznie zwycięzca. Łahaha, ja tu wbiłem, gdzie on jest? Lol, wpisał pewnie spawn. E, nie wiem właśnie, czy będzie jeszcze ta komenda. E, być może ją wyłączę. No ogólnie już pobudowane jest praktycznie wszystko. Tylko muszę jeszcze ogarnąć trochę pluginy. E, coś mi tutaj spamuje coś, dobra. To jest właśnie pokój bezpieczeństwa. E, no zachęcam jeszcze do kupienia V I P. Na razie jest tani. Chociaż zależy, kiedy obejrzeliście ten filmik, ale... Aha, jeszcze jedno, co mi się podoba. Aha, no zapomniałem o parkurze. E, mamy nagrodę.
sześćdziesiąt cztery diamenty oraz pięć koksów za przejście tego trudnego parkura. Tak mi się wydaje, że go trudnego zbudowałem. I jeszcze co mi się podoba, tutaj flaga Polski. J P. J P na sto procent oczywiście. Chodzi o jestem Polakiem, dobra. <laughs> Idź cały czas prosto, zaufaj adminowi, trafisz do wody. Nie skacz, nie sprintuj, cały czas do przodu, serio, serio. Tak, właśnie tu jest idealnie wyliczone, że jeżeli będziemy cały czas iść do przodu, patrzcie. Idealnie trafimy do wody, widzicie? Idealnie, tylko nie sprintować, nie skakać. Tutaj mi się właśnie to podoba. Idziemy. Idealnie trafiłem do wody. Łaźnie minecraftowskie. Można tutaj sobie drabinką polecieć. Mm. Seba Craft. Typ serwera to survival i będzie także Blitz Survival Games w przyszłości. Adres I P oczywiście w opisie. Serdecznie zapraszam. Na razie.